Siemanko, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj nadszedł dzień, na który wszyscy bardzo czekali, a zwłaszcza moi rodzice. Dzień, w którym jestem w domu. <laughs> A tak całkiem na poważnie postanowiłem, że nagram krótkiego vloga. Nie wiem, z ilu dni będzie ten vlog, ale nagrywam go w wtorek. Chyba dzisiaj mamy wtorek. Wróciłem sobie do domku, mam dzień wolny. Co prawda miałem już jechać gdzieś, ale nazbierało się kilka spraw. No i oczywiście wasze nagrody, których oczywiście jeszcze nie wysłałem. Ale naprawdę nie martwcie się, bo właśnie je pakuję i już za 2-3 dni powinny być u was. Pewnie jak opublikuję ten filmik, to nagrody już do was dojdą. Nie wiem, co się stało na mojej głowie, nie wiem, moja fryzura się zmienia średnio 5 razy w tygodniu, ale dodatkowo, pakując wasze nagrody, pomyślałem sobie, że jest ktoś, kogo jeszcze trzeba wynagrodzić. A osobami, które muszę wynagrodzić, są moi montażyści. I dobrze się składa, ponieważ Szymon, mój główny montażysta, miał kilka dni temu urodziny i chyba myśli, że zapomniałem o tym. Ale tak się składa, że o tym nie zapomniałem. Specjalnie jeszcze poprosiłem, żeby Szymon wysłał mi filmik, na czym on tak naprawdę montuje moje filmy. Wiem, że Patryk ma sprzęt, wiem tylko, że Patryk ma słabe słuchawki, które mu dzisiaj wyślę i wyślę mu jeszcze kilka bonusów, ale Patryk teraz bardziej zbiera sobie kaskę na samochód, więc w jego przypadku wyślę mu słuchawki plus kilka bonusów, o których nie wie, bo wie o tym, że wyślę mu słuchawki. Powiedziałem, że słuchaweczki to taki mały bonus do wypłaty za wszystkie filmy, bo jednak trochę tych filmów zmontował przez ostatnie 2 miesiące. No i stwierdziłem, że wyślę mu po prostu słuchaweczki w ramach takiego bonusu do wypłaty, za to, że jednak troszeczkę to wszystko trwało i dopiero miesiąc po całym daily i po zmontowaniu ponad 15 filmów dostanie wynagrodzenie za to. Więc stwierdziłem, że poza słuchaweczkami dodam mu jeszcze do paczki kilka fajnych rzeczy. A co do Szymona, miał ostatnie urodziny i Szymon montuje moje filmy na strasznym sprzęcie. Nie ukrywając, macie teraz filmik na ekranie.
A patrz, stary, na to, tutaj jest hit, nie? Tutaj w ogóle ale tam patrz na to, to <laughs> jest mikrofon jakiś Genesis, do którego jest podłączony słuchawki, które, czekaj, gdzie one są? <laughs> Na sobie, czekaj, o. To są takie malutkie <laughs> główienka.
Po zobaczeniu tego filmu uświadomiłem sobie, że muszę mu zrobić malutką niespodziankę, także złożyłem mu paczkę za ponad 500 złotych. Nie liczę już jedzenia, kaw, bo dla mnie to nie są rzeczy, które powinienem uwzględniać w takiej paczce. Dodaję je po prostu od siebie. Sprzętu też w sumie nie liczę, ale jednak łatwiej jest obliczyć wartość sprzętu. Dobra, mniej więcej pokazywania. Także oba zestawy prezentują się w taki oto sposób. Myślę, że fajny prezencik dla chłopaków. Oczywiście, jeszcze raz powtarzam, to jest zestaw urodzinowy dla Szymona, który jest o wiele więcej wart. Patryk na pewno nie będzie się czuł poszkodowany, bo tak naprawdę on wie tylko o tym, że wyślę mu słuchaweczki. A to Wszystko to jest bonus do po prostu pracy, którą chłopaki wykonywali, a tutaj jest o wiele większy bonus urodzinowy. No i pewnie może Szymon troszeczkę spuści <laughs> na kwocie, którą mam mu wypłacić za wszystkie filmy i shortsy. Więc teraz zostaje mi tylko spakować te dwa zestawy. Tutaj jest pudełeczko dla Szymona, mam nadzieję, że się zmieścimy. A tutaj jest mniejsze pudełko dla Patryka. No i oczywiście dodaję jeszcze pianki z odcinka, które powinny być wam znane, a jeśli nie są wam znane, to nadróbcie sobie ten film, bo naprawdę wyszedł świetnie, więc chłopaki będą mieli w przerwie fajną przekąskę, plus jeszcze GBS-a. <laughs> Oczywiście żartuję, nikt tych pianek nie je, aczkolwiek ja je próbowałem i są dobre. Także ja się zabieram za pakowanie tych dwóch zestawów oraz pozostałych nagród. Nie pokazuję, bo tam są już adresy wypisane. Będę informował na bieżąco, jak idą postępy ze wszystkim. Swoją drogą marka XBLITZ wysłała mi paczuchę. W sumie to była taka niespodziewana paczka, bo napisali do mnie z propozycją współpracy w bardzo miły sposób. Ja powiedziałem, że spoko, mogą mi wysłać pakę. Bardzo się zaskoczyłem, bo paczka była od razu po moim powrocie, czyli w jakieś 2 dni. Dodatkowo bez żadnego zastanowienia, po prostu prosili mnie, żebym podał adres. Słuchajcie, przyszły mi dwie rzeczy. Myślę, że nie jestem tym typem kierowców, który będzie jeździł z kamerką, chociaż kamerka też w wielu sprawach się przydaje, jak jest jakiś wypadek czy cokolwiek, no to jednak kamerka to jest bardzo przydatna rzecz, ale wiadomo, że wszyscy wiedzą, o co chodzi z kamerkami, nie muszę tłumaczyć. Ale jeśli chodzi o drugą rzecz, naprawdę jestem zaskoczony, bo może ona mi się bardzo przydać, gdy będę po mocnym melanżu i będę miał już prawo jazdy. Bardzo dziękuję i zapraszam, bo jest to fajny, miły gest ze strony XBLITZ. Także dzięki. A teraz pokażę wam, jak profesjonalnie pakować paczki i mówi to gościu, który spakował już, no myślę, że w tysiącach można liczyć paczki, które spakowałem dla was. Dobra, także paczucha jest już przygotowana. Ułożyłem to w miarę, przysypujemy wszystko pianeczkami. Może jeszcze jakiś liścik dodam. Zapłacę tyle za wysyłkę tej paki, ale chociaż Szymon będzie miał pianeczki, wszystko jest zakryte, żeby była niespodzianka, to Fifi leci na sam wierzch. No i teraz sypiemy pianeczki do przesyłki Patryka. Mam nadzieję, że to się wszystko zmieści, bo tutaj, że tak powiem, mam mniejsze pudełeczko, nie mogłem znaleźć takiego idealnych rozmiarów. To w sumie można wcisnąć.
Wszystko perfekcyjnie się zmieściło i mamy dwie przesyłki dla moich kochanych montażystów. Ciekawy jestem ich reakcji. Powiem, że jak coś przyjdzie do nich, żeby to nagrywali, żeby nagrywali unboxing, bo jestem mega ciekawy. A więc listy są przygotowane, nie będę wam pokazywał ich treści, bo po prostu jest to dla Szymona i Patryka, a nawet nie widać, bo prześwietlam. Także ja dosypuję pianek i już zamykam paczki i pakuję dalej. Słuchajcie, ja właśnie skończyłem nagrywać odcineczek z donatowania, popakowałem przesyłki, które już są gotowe. Zrobiłem jeszcze kilka rzeczy. W sumie pewnie jeszcze troszkę będę siedział przed komputerem, ogarniał takie rzeczy, które gdzieś tam muszę poogarniać, ale no nie będą to ciekawe rzeczy, dlatego ich nie będę pokazywał i pewnie widzimy się w kolejnym dniu.
Siemanko, witam serdecznie. Dostałem dzisiaj paczuszkę od Filipa, który postanowił podarować mi słuchawki w ramach naszej współpracy jako premię do wypłaty. No i tutaj znajduje się taki liścik. Może nie będę go całego czytał. Smacznej kawusi, czyli pewnie wysłał tutaj jakiegoś GBS-ika. Bardzo dziękuję, jest mi bardzo miło tutaj, że dostałem taką paczuchę. Tutaj jest skrobak, zajebiście, żebym miał co robić i sprzątać sobie w pokoju. Dziękuję, Filipku. Mamy słuchawki, obiecane słuchawki, o których informacje dostałem. Słuchawki Genesisa, bo Filip pytał się, jaki sprzęt mam na średnim jakimś tam poziomie, no i powiedziałem, że słuchaweczki by mi się przydały, bo słuchawek nie wymieniałem od 3 lat. Widzę już tutaj Merci. <laughs> Dziękuję bardzo. Merci, że jesteś tu. Co tutaj mamy dalej? Mamy popcorn solony do mikrofalówki, także super, dziękuję, żebym był bardziej grubiutki. Tutaj <laughs> mamy <laughs> jakąś zawieszkę na drzwi. Dalej. Nie siadać. <laughs> Tutaj mamy stolik zdezynfekowany. To jest chyba z McDonalda. Także super, będzie na stanowisku. Dobra, tutaj widzę jednego GBS-ika. Kurde, jest następny GBS-ik. Następny GBS-ik o smaku słonego karmelu. Tutaj jest jakiś drewniany... A, tutaj jest taki, to jak to się mówi, wygrawerowany, czy coś tam z drewna MTS-u. Tutaj mamy dalej kolejnego GBS-ika o smaku herbatników. O kurwa mać! Kolejny GBS. Tutaj jest jeszcze GBS-ik. Kolejny GBS-ik o smaku karmelu. Czyli mamy 5 GBS-ików. Zarąbiście. <laughs> Ogólnie plan był taki, że dostanę tylko słuchawki. Ja dostałem syf w pokoju, 5 GBS-ików. No, tak jak mówiłem, to MTS-u. Tutaj w McDonaldzie Filip był, światowy chłopak. Tutaj mamy popcornik, żebym sobie zjadł. Merci. I na to wszystko zarąbiste słuchawki. Chciałem podziękować, dziękuję Filipku za tak cudowną paczkę. Miło mi się z tobą współpracuje i ja też się bardzo cieszę, że mogłem pomóc i ciężko pracować w grudniu. Pozdrawiam.
O kurde.
Słuchawki. Neon Gaming Headset. To Fifi. Dziękuję w GBS, GBS dobrze jest, dobra, zajebiście. Okej. Nigdy nie piłem GBS-a, więc przetestuję. Stary. Miała być podkładka. Ja pitole, dzięki stary. Dzięki. <laughs> Co to kurwa jest? Co to jest z McDonalda? GBS. Herbatnikowy. Cyk. Kolejny GBS. Zajebiście. Krypton 750 Ultra Light Gaming House. Okej. Świeci się. Zajebiście. Kozacko. Dzięki stary. Dzięki, dzięki. Okej, popcorn. <laughs> Co to kurwa? Ale stary, kocham cię. Co to kurwa? Z hotelu. Było długie. Czy to podkładka? Oczywiście. Carbon 700 Maxi Koruda Gaming Mousepad. Stary, chciałbym ci bardzo podziękować przede wszystkim, że tak mnie zaskoczyłeś. Gdzieś tam liczyłem tylko na tą podkładkę. Jak się pytałeś, no to mówiłem ci, wspominałem ci o podkładce, a dałeś mi cały sprzęt. Dziękuję. Let's go.